Ja jestem Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją męką i śmiercią na krzyżu. Pozwól, drogi człowiecze, że przybliżę się do ciebie i że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli na tym błogosławionym, wybranym przez Trójcę Świętą i moją, świętą kochaną, mamę miejscu. Nie bój się niczego, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą, pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Oto jestem pośród was żywy, prawdziwy, choć utajony w Najświętszym Sakramencie. Wraz ze mną obecny jest rzeczywiście mój niebieski Tata i Duch Święty, obecna jest także Maryja, moja święta, kochana mama, a także święty Paweł Apostoł, wielu innych świętych, a także nieprzeliczone zastępy chórów anielskich. Oto jesteście tak blisko nas, a my wewnątrz waszych serc i dusz, zapewniam was, nie da się być bliżej was. Na wyraźny rozkaz całej Trójcy Świętej, Maryja moja święta, kochana mama, sama założyła na szyję obecnych osób świetliste różańce, a także puklerze, to jest specjalny dar Trójcy Świętej dla was. Różaniec Święty będzie was chronił przed nadmiernym działaniem wielkich i pomniejszych demonów, ale będzie aktywny tylko wtedy, jak będzie w miarę aktywnie odmawiany, cztero części dziennie. Puklerze będą was czyniły niewidzialnymi dla demonów, ale tylko wtedy, jak z waszej strony będzie choć minimum modlitw, postów i ofiar. Wolą Bożą jest, aby otrzymał te dary każdy, kto będzie pragnął tych darów, czytając słowa tego orędzia. Z miłością na was spoglądamy, widzimy wasze w miarę czyste serca. Zwróćcie uwagę na wasze myśli, które kołaczą się w waszych głowach. Szatan nie ułatwia wam życia i funkcjonowania. Demon nieustannie kręci się wokół was, nim zacznie działać, hipnotyzuje was i znieczula, abyście nie odczuli momentu, od którego zaczyna działać. Nim ogarnie wasze ciało, najpierw przejmuje tok waszego myślenia. Przypomina wam tysiące spraw i problemów, wiele kwestii, one to służą do odwrócenia waszej uwagi od rzeczy i spraw najważniejszych, najistotniejszych. Czasem bywa, że Duch Święty przez waszego anioła podpowie coś dla was ważnego, istotnego. Wówczas możecie przerwać swoją modlitwę, by tę myśl zanotować, a po zanotowaniu spokojnie powróćcie do przerwanej modlitwy. Starajcie się jednak nie przerywać swojej modlitwy z błahych powodów. Zechciejcie rozróżniać myśli z inspiracji złego ducha od Bożych natchnień. Oceniane myśli obserwujcie, w którym kierunku zmierzają, czy są dobre, wartościowe, przynoszące jakikolwiek pożytek, a może to zwykła abstrakcja lub inna głupota. Jeżeli wasza myśl jest od Boga, to ona nigdy nie będzie wam jakąkolwiek przeszkodą, zawadą, o niej zbyt łatwo nie zapomnicie.
To szatan namawia was do złego, to on was kusi do przekraczania Bożego prawa dekalogu. Kto z was mało, albo wcale się nie modli, nie pości, nie umartwia się, ten nie ma siły duchowej, ten nie obroni się zbyt łatwo od pokus i złych inspiracji. Dziś Trójca Święta otwiera wasze serca, wymiata z nich to wszystko, co was obciąża. Oddajcie więc wszystko Bogu, niczego sobie nie zostawiając. Nie tylko przez myśl działa szatan, ale od niej zaczyna swoje kuszenie. Zechciejcie się zastanowić nad tym, co wypowiadacie swoimi ustami, na ile mówicie bez zastanowienia, nie kontrolując toku swojej wypowiedzi. Nigdy niczego nie wulgaryzujcie, nie przeklinajcie siebie i innych, życząc sobie i innym coś złego. Taka mowa natychmiast przywołuje do was demony, one bezpardonowo do was przystępują, zaczynając swoje działanie. Nie mylcie mowy wulgarnej, brzydkie, niecenzuralne słowa z przekleństwem, życzenie komuś coś złego. Typowym przykładem jest mowa, gdy ktoś coś robi, albo wy sami i mówicie, że na pewno wam lub komuś coś nie wyjdzie. Samo to powiedzenie w ten sposób przywołuje do was demony i to one uniemożliwiają wykonanie jakiejś rzeczy lub czynności. Zechciejcie raczej mówić tak, jeżeli dobry Bóg zechce nam pomóc, pobłogosławi, więc to co opanuje ja lub ktoś inny z pewnością się uda. Jeżeli jednak coś nie wyjdzie lub coś się nie uda, nie róbcie z tego tragedii, lecz mówcie do Boga, Boże, niech zawsze i wszędzie będzie Twoja wola, przechodząc nad tym dalej do porządku dziennego. Trójca Święta pragnie, abyście pilnowali swoich myśli i mowy, nie puszczali ich samopas bez jakiejkolwiek kontroli. Życie przynosi sobą różne reakcje, różne wypowiedzi, niektóre działają na was drażniąco. Nigdy nie działajcie w szale, w amoku. Każdą decyzję podejmujcie na chłodno, spokojną głową, chyba że od podjęcia waszej szybkiej, zdecydowanej decyzji zależy czyjeś życie lub zbawienie. Dajcie Bogu szansę na Jego święte działanie. Jeżeli ty się nie modlisz lub czynisz to sporadycznie, nie pościsz, nie umartwiasz się lub czynisz to rzadko, to przez to nie masz siły duchowej. Jeżeli tylko zajmujesz się doczesnością, a sprawy duchowe odkładasz w nieskończoność, to w pewnym momencie twojego życia, to demon przejmuje nad tobą kontrolę, to on dyktuje ci, co masz robić, a wszelkie życie duchowe odkładasz na bliżej nieokreślony czas. Taki wybór nie zostawia was samymi sobie, lecz gdy to wy oddalacie się od Boga, tym samym dajecie przystęp do siebie demonom. One nie próżnują, dają wam wiele swoich propozycji. Otwierając się na mowę diabła, zamykacie się na mowę Trójcy Świętej i Maryi, mojej świętej, kochanej mamy. Tam, gdzie nie ma Boga, tam wkracza demon. Demon potrafi być delikatny, a jednocześnie uparty, potrafi być uprzejmy, ale niełatwo mu to przychodzi. Nieraz prosicie o coś Boga, a On wam tego nie daje, prosicie demona, ten wam daje od razu.
Dar demona zawsze jest kosztem waszej duszy. Po co wam sława, chwała, bogactwo, jak po zakończeniu doczesnego życia pójdziecie na wieczne męki? Trójca Święta chce, abyście planowali perspektywicznie, dalekowzrocznie, dalekosiężnie. Co da wam życie w kłamstwie? Kłamstwo to pasmo nieszczęść, niedoli. Ty kłamiesz, ciebie okłamują, czy tego chcesz? Robisz coś nieładnie, nieskładnie, robisz wiele bubli, a sam oczekujesz towaru najwyższej jakości. Kij ma zawsze dwa końce. Pracując lub cokolwiek tworząc, zawsze wszystko czyń z myślą o Bogu. To ja będę twoim sędzią, czy tego chcesz, czy nie. Osądzę cię z każdej myśli, nawet z tej głupiej i rubasznej, z każdego wypowiedzianego przez ciebie słowa, zwłaszcza tego gorszącego innych, z każdego czynu, intencji i zamiaru. Zechciejcie prosić Boga o pomoc, o Jego błogosławieństwo przy każdej czynności, nawet tej błahej, prozaicznej. Wszędzie tam, gdzie zapraszacie Boga, tam odchodzą demony. Zechciej żyć Bogiem, myśleć o Bogu, a szatan będzie od ciebie stronił. Jeżeli nie dążysz do złego, a czasem ci coś wyjdzie, że w zło nieopatrznie wszedłeś, zauważywszy zło, zaraz się zreflektuj, zaprzestań to zło czynić, przeproś Boga i bliźniego za zło, którego się dopuściłeś, o ile to możliwe, jak najprędzej napraw zło. Wielu się zastanawia nad alternatywnym sposobem leczenia. Wszystko, co naturalne i naturalnego pochodzenia, ma pieczęć mocy błogosławieństwa Bożego. Są leki i zioła prawie na wszystkie choroby i dolegliwości. Nie każdy z was je zna i umie je stosować. Zioła nie działają szybko, ale skutecznie. Tę sztukę dość dobrze nauczyli się stosować Chińczycy i Mongołowie. To chora dusza obciąża ciało, które zaczyna chorować. Każdy grzech czyniony chronicznie powoduje swoje skutki w ciele. Niesłuchanie potrzeb innych ludzi sprawi głuchotę słuchu, zamykanie oczu na cudze problemy, celowe niedostrzeganie ich spowoduje pogorszenie wzroku. Jest też wiele chorób niezawinionych. Na nie zapadają dusze ofiary, za kogoś, za kogo się ofiarowali, bądź z rodziny lub kogoś bliskiego lub znajomego, a to wszystko po to, aby mogli być zbawieni. Nie osądzajcie bliźniego, nie mając do tego jakiejkolwiek podstawy, ani faktycznej potrzeby. Wasz sąd z reguły jest złym sądem, stronniczym, tendencyjnym. To, co ty uważasz za złe, ja to osądzę trochę inaczej, o wiele bardziej sprawiedliwie. Jeżeli coś złego zobaczyłeś u kogoś i tym się gorszysz, zastanów się nad tym, czy nie masz na tym punkcie obsesji. Jeżeli ktoś posłuży się twoją pracą, twoim wysiłkiem bez pytania, bez twojego pozwolenia, ty nie denerwuj się tak bardzo z tego powodu, daruj od serca tej osobie, nie rób jej scen o to. Jeżeli to ty korzystasz z czyjejś pracy, z czyjegoś wysiłku, z czyjejś twórczości, masz obowiązek spytać tę osobę, czy możesz tego użyć, z tego skorzystać. Zrobienie tego bez pozwolenia to forma kradzieży, będziesz z tej czynności odpowiednio, ale sprawiedliwie rozliczony.
Jeżeli coś komuś dałeś, ofiarowałeś, nie rozliczaj go z tego, jak to użył, do czego użył, jak się tym posługiwał, nie bądź jak szpieg, donosiciel, nie rozliczaj jak wredny księgowy. Jeżeli to ty od kogoś coś otrzymałeś, nie gniewaj się na niego, gdy ktoś cię kontroluje, każe się rozliczać z tego, co ci ofiarował. Ty zechciej się upokorzyć, a to upokorzenie ofiaruj Bogu, w Jego święte dłonie, zechciej rozliczyć się z tą osobą z każdej rzeczy, z każdej monety. Nie złość się na tę osobę, zechciej jej podziękować za dobroć jej serca, za otrzymane wszelkie dobro. Jeżeli masz wiele osób, które proszą cię o twoją modlitwę, złóż ich i ich prośby do Bożej dyspozycji, do Bożego skarbca. Zechciej tam złożyć tę z każdą twoją modlitwę, post, jałmużnę i umartwienia. Zawsze wszystko i wszystkich oddawaj do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji. Maryja, moja święta, kochana mama się na pewno tym doskonale zajmie. Powierzając wszystko i wszystkich do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji, nie musisz już o tym myśleć i wymieniać w nieskończoność swoich własnych intencji. Cały czas jestem z wami, którzy jesteście obecni na modlitwie w tym wieczerniku. Doskonale widzę wasze utrudzenie, umęczenie, sfrustrowanie. Słyszę wasze wszystkie myśli, nawet te głupie i niedorzeczne, a także te rubaszne. Natura mnie nigdy nie obraża, ale grzechy wasze już tak. Człowiecze, bądź surowy dla siebie, ale łagodnym dla innych. Nigdy nie mów źle na siebie samego, nawet przed samym sobą, zwłaszcza jak to jest nieprawdą. Zawsze stań w prawdzie, a wszelka nieprawda mówiona na siebie samego także jest kłamstwem, a samo poniżanie się jest tylko wtedy dobre, jak opiera się na prawdzie i tylko na niej. Strzeż się pychy i wyniosłości, bo może cię zgubić. Nie oceniaj siebie nieprawidłowo, nie dodawaj sobie tego, czego nie masz, ani nie odejmuj od siebie tego, co faktycznie posiadasz. Jeżeli otrzymujesz jakiś dar od Boga, nie jest on dla ciebie po to, aby być powodem twojej pychy i wyniosłości. Każdy dar, który ci dałem, jest tylko po to, abyś ty nim obdarzony mógł służyć innym. Służąc innym, zbadaj swoją własną kondycję fizyczną i duchową. Proś Ducha Świętego o niezbędną pomoc, a zwłaszcza o światło, a On ci go udzieli. Nie martw się o siebie, o swoje sprawy zanadto, działaj całym sercem, zechciej pomóc innym. Ja dam natchnienie innym osobom, aby inni pomogli tobie, T Z. Wielu z was zastanawia się nad tym, co stanie się w tym roku, jak potoczą się losy ludzkości, w tym losy Polski. Nie powiem wam za wiele, ale jednak oznajmiam wam, że nie będzie tak, jak wielu z was myśli. Ojciec Niebieski wybierze dla was optymalne rozwiązanie. Ci, którzy są u władzy świeckiej i duchownej, opanowani są przez szatana i jego sługi. Będą wcielać niszczycielski plan Lucyfera zniszczenia świata i Polski, a zwłaszcza Kościoła Świętego.
Maryja, moja święta, kochana mama bardzo prosi Trójcę Świętą za Polską, dlatego specjalnie dla niej przyspieszę niektóre sprawy i wydarzenia. Zło wydarzeń na świecie i w Polsce przerwie oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości, to zmieni diametralnie wszystko. Tylko ta łaska zmieni serca i nastawienie ludzi władzy świeckiej i kościelnej. W Polsce nawróci się około dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi i podejmą realizowanie tego, o co ich prosi Trójca Święta. Wydarzenie to zgasi całkowicie płomień fałszywych proroków i tych, którzy nie zdali u Boga swojego egzaminu. Trójca Święta powoła wielu nowych proroków. Ustali także to, co będzie chcieć od tych, którzy po małym sądzie mają dzierżyć władzę świecką i duchowną. Jeżeli mnie posłuchacie, jeżeli wypełnicie wolę Bożą, to Polska stanie się jeszcze potęgą pod każdym względem. Dopiero po małym sądzie odbędzie się moja pełna intronizacja w Polsce. Wraz z Maryją stanę na czele Polski, przegonię demony, dość szybko Polska zajaśnieje na cały świat. Nim się to stanie, jeszcze trochę musicie pocierpieć. Teraz liczy się każda dusza, każda modlitwa, każdy post, każde umartwienie. Oddając wszystko do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji, pomagacie mi w zbawieniu licznych dusz, którym zagraża miejsce wiecznie trwającej pokuty, jezioro ognia i siarki, piekło. Niebawem rozpocznie się wielki kryzys, wiele walk, wiele zamieszek. Upadać będą kraje na wschodzie i zachodzie. Najwięcej cierpieć będą kraje i narody, które najwięcej grzeszyły, upadały, upadlały się. W tych miejscach Kościół jest w opłakanym stanie, prawie go tam nie ma. Oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości sprawi, że ludzie będą chcieli się nawrócić, ale tam jest totalny brak kapłanów i biskupów. Dam wszędzie nowe, dobre powołania, jak zniknie nagminna, chroniczna profanacja Najświętszego Sakramentu, szafarze i szafarki świeckie Komunii Świętej, Komunia Święta na stojąco i do ręki. Niedługo Bergoglio wprowadzi na tron Piotrowy syna zatrącenia, Antychrysta, a sam ustąpi z urzędu. Szatan zapanuje na krótko nad całą ziemią, a Armagedon, czyli ostatnia walka, rozpocznie się pod koniec panowania syna zatrącenia, Antychrysta. W tym czasie trwać będą trzy dni ciemności. Kto nie posłucha Bożego wezwania, zginie jak żona Lote, z tą różnicą, że nie zamieni się w słup soli, ale będzie spopielony. Osądzę was zgodnie ze stopniem waszej świadomości. Kto będzie w pełni świadomy, kto nie będzie żałował zła, które uczynił, tego poślę do miejsca wiecznej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do piekła. Kto będzie miał coś na swoją obronę, ten trafi do miejsca oczyszczenia, do czyśćca. W tym czasie umrze siedem ósmych całej ludzkości. Pod koniec trwania trzech dni ciemności, Maryja moja święta, kochana mama pokieruje hufcami anielskimi, one zamkną na dobre prawie wszystkie demony, pozostawiając na ziemi jedynie drobnych kusicieli. Trójca Święta przy pomocy Maryi i chórów anielskich przygotuje całą ziemię do przyszłych wydarzeń, do wykonania wszystkich niezbędnych zadań.
Zniszczeniu ulegnie prawie wszystko, co powstało skutkiem pychy człowieka. Powrócę w tym czasie na ziemię, przywrócę Boży ład i porządek, osobiście wyznaczę nowego papieża, on odnowi mój Kościół Święty tak, jak ja tego chcę i pragnę. Z początku nie będzie łatwo, ale w tym czasie cały świat odczuje w pełni Boże błogosławieństwo. Zniknie wszystko to, co złe, zbędne w moim świętym Kościele. Ja sam ustanowię prawa, a także to, co ma być. Nowy papież będzie miał wiele łask i darów, lecz pozostanie pokornym i usłużnym. Zniknie wszystko to, co złe, zakwitnie pełnia Bożej miłości. To, co wam zaplanowałem, uraduje wasze serca ponad wszelką miarę. Pozwólcie mi zatem działać w was, ale i poprzez was, tak, jak ja tego chcę i pragnę. Otwórzcie swe serce i duszę, zgódźcie się na wszystko z mojej świętej ręki. Zostawię tylko moich najwierniejszych i wypróbowanych proroków, to oni będą was pouczali o tym, czego od was chcę i czego pragnę. Papieżem będzie Polak, mój prorok ostatnich czasów. Sam nim będę kierował. Nie domyślajcie się, kto nim będzie, to moja i jego sprawa. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie i pragnę od was waszej całej, lecz czystej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania. Pragnę, abyście nigdy nie skupiali się na złu, na jego wpływach, lecz zawsze trwajcie w dobru, siejcie je oraz miłość. Błagam was dla dobra waszej duszy, wybaczcie każdemu z serca, kto przeciw wam zawinił, choćby nie wiem, co złego wam uczynił. Przebaczcie mu z całego serca, nigdy nie chowajcie w swoim sercu jakiejkolwiek urazy. Wołam i proszę o to, by opamiętały się, nawróciły wasze serca, abyście zmienili swoje postępowanie, lecz czy doczekam się waszej odpowiedzi? Nadszedł czas, kiedy niewielu z was może liczyć na swoich kapłanów i biskupów, bo większość z nich poszła za ojcem kłamstwa, za szatanem. Korzystajcie z modlitwy, z mszy świętej, z adoracji dopóki możecie i zdołacie, bo większość krajów na zachodzie nie ma już tej możliwości. Kto może, niech podejmie post milczenia, niech milczą usta, niech milczą myśli, używajcie ich tylko tyle, co niezbędne, konieczne. Chcę, abyście przez to nauczyli się wyciszenia wewnętrznego. Składajcie w moje dłonie to, co zdołacie, to, co możecie, każdy wasz dar jest bardzo cenny i ma swoją wielką wartość. Niczego nie bagatelizujcie, wszystko jest ważne. Trwajcie przy mnie w pokoju. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Przemieniajcie się sukcesywnie sami, jak również wszystkich wokoło. Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu.
Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Za waszą wielką hojność nagrodzimy was naszą hojnością. Cały czas czekam na was i waszą miłość, lecz czy się doczekam? Kiedy? Jezus.